Cześć, tu Inwestor na Etacie, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób Wasze działania i zaangażowanie mogą mieć wpływ na osiągane rezultaty w inwestowaniu, które w ostatecznym rozrachunku mogą realnie wpływać na poprawę jakości Waszego życia. Bo nie oszukujmy się, perspektywa osiągnięcia pełnego FIRE, czyli niezależności finansowej, tylko dzięki dywidendom i to najlepiej do trzydziestego piątego, czterdziestego roku życia, jest bardzo trudna. Jednak na swoim przykładzie chcę udowodnić i dzielić się z Wami doświadczeniami, że jest to możliwe i to nawet w przypadku inwestowania na naszej rodzimej G P W. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że minęło zaledwie cztery i pół roku od rozpoczęcia prowadzenia mojego portfela dywidendowego, ale rezultaty osiągnięte do tej pory, a raczej najważniejszy z nich, czyli osiąganie powtarzalnych wpływów z dywidend na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy złotych netto, skłoniły mnie do założenia tego kanału i być może zmotywuje niektórych z Was do podjęcia działań w kierunku poprawienia swojej sytuacji finansowej. Ten odcinek dedykuję osobom, które mimo że usilnie starają się podejmować działania w kierunku otrzymywania podwyżki w pracy, dają z siebie sto dwadzieścia procent, ale nadal nie przekłada się to na wzrost wynagrodzenia. Wiem, co czujecie, bo sam to przeżyłem, ale pracując na etacie bywa czasem tak, że inwestowanie naszego pełnego zaangażowania nie przekłada się na poprawę sytuacji finansowej. Nie chcę, żebyście zrozumieli, że w pracy nie warto się starać, bo uważam wręcz przeciwnie. Nawet jeśli praca z pełnym zaangażowaniem nie wpłynie na aspekty finansowe w krótkim terminie, to pozwala zwiększać wiedzę i kompetencje, co w dłuższym terminie może przyczynić się do wzrostu wynagrodzenia. Uważam jednak, że można podjąć samodzielne działania w kierunku poprawy swojej sytuacji ekonomicznej i być kowalem swojego własnego losu. Takim rozwiązaniem moim zdaniem może być inwestowanie dywidendowe. W tym celu polecam założenie konta maklerskiego w X T B, które jest partnerem tego kanału i uważam, że w tym momencie posiada najbardziej korzystną ofertę, szczególnie dla osób początkujących. Oczywiście w przypadku inwestowania dywidendowego również może panować wiele niesprawiedliwości, bo może się tak zdarzyć, że staramy się, oszczędzamy, inwestujemy, a nasze wyniki nie będą przynosiły oczekiwanych rezultatów. Różnica jest taka, że w moim odczuciu osiągane dywidendy bardzo często są wprost proporcjonalne do naszego zaangażowania, głównie zależnego od dokonywanych regularnie wpłat, a czas trwania inwestycji gra na naszą korzyść i jest naszym najlepszym sojusznikiem. Przede wszystkim moja rada to, aby nie oglądać się na inne osoby, które mogą mieć zupełnie inną sytuację finansową niż my, odmienne problemy, mieszkają w różnych rejonach naszego kraju, bo nie oszukujmy się, tysiąc złotych dla mieszkańca Warszawy czy Trójmiasta nie ma tak dużej wartości jak dla mieszkańca małej miejscowości. Przede wszystkim odnoszę wrażenie, że bardzo wiele osób odrzuciło inwestowanie dywidendowe ze względu na potencjalne rezultaty poniżej oczekiwań danych osób, nie przynoszące zysków w ciągu dwóch trzech lat od rozpoczęcia całego procesu. Wiadomo, że każdy by chciał inwestować tysiąc złotych miesięcznie i otrzymywać z tego tytułu pięć tysięcy złotych miesięcznie, najlepiej w perspektywie trzech czterech lat. Niestety tak to nie wygląda, ale czy warto odpuszczać sobie inwestowanie, dlatego że może to przynieść rezultaty dopiero za pięć dziesięć lat? Postaram się Was przekonać, że jednak warto. To trochę jakby twierdzić, że nie ma sensu uprawianie sportu, bo i tak nie będę mistrzem świata, czy nawiązując do ostatnich wydarzeń olimpijskim. Wiadomo, że jeżeli ostatnie dziesięć lat ktoś przesiedział na kanapie, a ostatni raz biegał spóźniony na poranny autobus jeszcze w czasach szkolnych i miało to miejsce jakieś trzydzieści kilogramów temu, to może trudno być takiej osobie przebiec chociażby jeden kilometr, nie mówiąc już o maratonie, ale czy jest to powód do całkowitego odrzucenia prób poprawienia swojej sytuacji? Przecież za kolejne pięć dziesięć lat dla takiej osoby będzie jeszcze trudniej osiągnąć nawet cel przebiegnięcia tego jednego kilometra, nie mówiąc o bardziej ambitnych celach. W inwestowaniu widzę bardzo wiele podobieństw do sportu, z którym bardzo silnie związany jestem od około dwunastego roku życia, czyli prawie dwadzieścia dwa lata, i uważam, że miało to ogromne znaczenie przede wszystkim na moją dyscyplinę inwestycyjną i trzymanie się zakładanej strategii oraz regularność. Tak jak sport, inwestowanie traktuję jako dodatkowy aspekt w moim życiu, który w długim terminie poprawi moją sytuację. Nie każdemu się to uda, kto podejmuje próby biegania, ale warto podejmować działania i obierać cele zarówno sportowe, jak i inwestycyjne, które mieszczą się w zasięgu naszych możliwości. Takim pierwszym celem, który proponuję do wyznaczenia sobie dla każdego z Was, jest właśnie tysiąc złotych miesięcznie z dywidend netto, co przekłada się na dwanaście tysięcy złotych rocznie. Uważam, że jest to kwota, której osiągnięcie jest już bardzo przyzwoitym wynikiem, pozwalającym na podjęcie decyzji o ewentualnym przeznaczaniu tych środków już na konkretne wydatki typu podróże, pasje, bo z tym inwestowaniem dywidendowym jest tak, że ta mityczna kula śnieżna co prawda rośnie bardzo mocno w perspektywie długoterminowej, ale przecież nie podpisujecie z nikim żadnej umowy, że rozpoczynając inwestowanie dziś, muszę już do końca życia przeznaczać swoje oszczędności na zakup akcji. Można po osiągnięciu dowolnego pułapu zadecydować o częściowym wykorzystywaniu otrzymywanych środków w postaci dywidend na odciążanie swojego budżetu domowego i ułatwianie sobie życia. W kierunku dokonania niezbędnych obliczeń większość dostępnych kalkulatorów FIRE niestety podaje wynik z prostego rachunku.
czyli oczekiwana wartość dywidend dzielona przez stopę dywidendy. Dla oczekiwanej przez nas kwoty dwanaście tysięcy złotych rocznie i przy uwzględnieniu umiarkowanego, ale realnego wskaźnika stopy dywidendy na poziomie pięciu procent, dwanaście tysięcy dzielone przez pięć setnych, co daje dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Jeżeli przyjmiemy bardziej konserwatywny scenariusz ze stopą dywidendy wynoszącą trzy procent, kwota potrzebna do realizacji naszego celu to już czterysta tysięcy złotych. Natomiast dla bardzo optymistycznego scenariusza osiem procent stopy dywidendy potrzebne będzie około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Skłaniam się jednak do wyboru w miarę realnej wartości, czyli tych pięciu procent, która dla mojego portfela również jest osiągana mimo gwałtownych wzrostów wartości akcji, które znacząco zwiększyły wartość mojego portfela, obniżając stopę dywidendy. Tu jak widzicie, w drugim roku inwestowania dla mojego portfela stopa dywidendy wynosiła cztery przecinek osiemdziesiąt osiem setnych procent. W odniesieniu do wartości całego portfela dwieście czterdzieści dwa tysiące złotych. W trzecim roku stopa dywidendy wynosiła trzy przecinek osiemdziesiąt siedem setnych procenta. Dla wartości portfela lekko ponad trzysta dwadzieścia dwa tysiące złotych. Natomiast w roku poprzednim ta średnia stopa dywidendy przy wartości nominalnej ponad dwadzieścia trzy i pół tysiąca złotych w odniesieniu do wartości całego portfela na koniec roku czterysta siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych, no to już cztery przecinek dziewięćdziesiąt dwie setne procent. Są to wartości bardzo przyzwoite, szczególnie biorąc pod uwagę, że średnia stopa dywidendy z zainwestowanego kapitału no to okolice siedmiu do dziesięciu procent. Pierwszego roku nie liczę, bo większość spółek nabywałem już po odcięciu dywidendy, dlatego uważam, że jest to niemiarodajny wynik. Tyle, że te przedstawione obliczenia dotyczą tysiąca złotych dochodu pasywnego miesięcznie osiąganego z danego kapitału na dzień dzisiejszy, bo niestety w finansach tysiąc złotych dziś nie równa się temu, co tysiąc złotych za rok, nie wspominając o horyzoncie dziesięcioletnim. Jak widzicie na prezentowanym wykresie, skumulowana inflacja po dziesięciu latach, przyjmując średnioroczny wskaźnik dwa i pół procent, po dziesięciu latach to około dwadzieścia osiem procent. Zatem konieczne jest indeksowanie oczekiwanej przez nas kwoty o wskaźnik inflacji, aby w sposób jak najbardziej rzetelny dokonać tych estymacji, które i tak obarczone będą wieloma błędami, ale mogą pozwolić nam obrać odpowiedni kierunek oraz cel inwestycyjny. Podzielę się teraz z Wami wynikami obliczeń mojego kalkulatora FIRE w celu osiągnięcia wspomnianej już wcześniej oczekiwanej kwoty tysiąca złotych średnio miesięcznie dochodu pasywnego. Zwróćcie uwagę, że dla przypadku, kiedy zaczynalibyśmy dosłownie od zera, bez jakiegokolwiek kapitału początkowego, nasze miesięczne dopłaty wynosiłyby około pięćset złotych i nasze dopłaty również indeksowane by były o wskaźnik inflacji, No to osiągnięcie tysiąc złotych dochodu pasywnego, no będzie potrzeba na to aż dwadzieścia jeden lat. Tyle, że wtedy to już nie będzie tysiąc złotych dochodu pasywnego, a niemal tysiąc siedemset złotych średnio miesięcznie z racji tempowania inflacji, która dotyka również wyznaczony przez nas cel. Jednak zwróćcie uwagę, że przy wpłacaniu jedynie pięciuset złotych miesięcznie kwota stanowiąca sumę naszych wpłat własnych to jedynie sto sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Pozostała część całego wyliczonego portfela to ponad czterysta tysięcy złotych, na który składają się wartości uzyskane w wyniku realizowanych inwestycji. A zwróćcie uwagę, jak zmienia się ta wartość, jeżeli zaczynalibyśmy pewnym kapitałem początkowym. Przypuśćmy, że byłoby to czterdzieści tysięcy złotych, podobnie jak w moim przypadku. Wtedy ten czas ulega redukcji aż o pięć lat. Zwróćcie uwagę, wtedy również mniejsza jest kwota średniomiesięcznych otrzymywanych dywidend, podobnie jak kwoty stanowiące sumę wpłat własnych. Oczywiście ten czas tych szesnastu do dwudziestu lat, no jest to bardzo, bardzo długi horyzont inwestycyjny. Natomiast są to rezultaty wprost proporcjonalne do naszego zaangażowania, czyli tych pięciuset złotych miesięcznych dopłat przy uwzględnieniu moim zdaniem konserwatywnej rocznej stopy zwrotu na poziomie ośmiu procent, no bo nie ma co się oczekiwać w długim terminie osiąganie piętnastu do dwudziestu procent, które zdecydowanie skróciłoby realizację naszego celu, ale uważam, że są to parametry nieosiągalne w długim terminie, szczególnie dla początkujących inwestorów. Natomiast zwróćcie uwagę, jak zmienia się ten czas osiągnięcia celu w przypadku zaangażowania odrobinę większych środków, czyli zaczynamy od zera, ale angażujemy tysiąc złotych miesięcznie. No to tutaj mamy już czas zdecydowanie krótszy, wynoszący czternaście lat. Jeżeli ktoś zacznie stosunkowo wcześnie, no to osiągnięcie tego celu przed czterdziestką i na przykład zmniejszenie swojego wymiaru czasu pracy może okazać się jak najbardziej realne. Zwróćcie uwagę, jak zmienia się wartość sumy wpłat własnych w odniesieniu do zwiększania własnego zaangażowania co miesiąc. W przypadku skrócenia inwestycji na wartość całego portfela dużo większe znaczenie mają wpłaty własne, które wynoszą niemal dwieście tysięcy złotych. W odniesieniu do pięciuset złotych, gdzie nasz cel zajmuje dwadzieścia jeden lat, ale wtedy nasze wpłaty wynoszą dużo mniej, bo sto sześćdziesiąt trzy tysiące złotych, reszta wynika ze wzrostu wartości naszych aktywów. Natomiast zwróćcie uwagę, że przy zaangażowaniu już dwóch tysięcy złotych miesięcznie ten horyzont inwestycyjny wynosi osiem lat i są to oczekiwane kwoty w wysokości niecałych tysiąc trzysta złotych średnio miesięcznie. Natomiast suma wpłat własnych to niemal dwieście dziesięć tysięcy złotych. Zwróćcie uwagę, że tak naprawdę po osiągnięciu naszego celu ta czerwona linia, czyli dywidendy średniomiesięczne, dopiero się rozkręca i znacząco zyskuje na wartości. Zwróćcie uwagę, jak wyglądają te sumy wpłat własnych zaznaczone tym kolorem brązowym w odniesieniu do wartości całego portfela kolorem zielonym. Wynika, że po dziesięciu latach te wpłaty własne mają już coraz mniejsze znaczenie, bo portfel staje się na tyle duży, że sama kapitalizacja oraz otrzymywane dywidendy działałyby na naszą korzyść, a wpłaty mogłyby dodatkowo napędzać rezultaty, ale nie miałyby już tak ogromnego znaczenia. Zwróćcie uwagę, że dla mojego portfela ten cel tysiąca złotych średnio miesięcznie został osiągnięty niemal po dwóch latach, a po trzech latach został przekroczony. No ten drugi, trzeci rok były, były bardzo zmienne, ponieważ w odniesieniu do rozmiaru portfela w drugim roku uważam, że otrzymane dywidendy były niezwykle duże. Natomiast w trzecim roku w odniesieniu do wartości portfela okazuje się, że te dywidendy uległy znaczącemu pogorszeniu, ale nominalnie i tak udało się poprawić rezultat z poprzedniego roku. I mam nadzieję, że również w tym roku dwudziestym czwartym uda się poprawić rekordowy wynik z roku dwudziestego trzeciego. Tutaj dla przykładu podałem Wam kalkulacje, które dotyczyły mojego portfela, gdzie zaczynałem z czterdziestoma tysiącami złotych. Miesięczne dopłaty to średnio miesięcznie cztery i pół tysiąca złotych. No i roczna stopa zwrotu około dwadzieścia osiem procent. Nawet pokrywa się to z moją dzisiejszą wartością portfela, podobnie jak wartość otrzymywanych dywidend oraz suma wpłat własnych, gdzie realna wartość to dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie jest realne utrzymywanie takiej rocznej stopy zwrotu, ale mogę zmienić teraz parametry i przyjąć, że zaczynam teraz znowu od początku z kwoty pięćset pięćdziesiąt tysięcy przy zachowaniu dopłat na poziomie pięciu tysięcy złotych. No i urealnię troszeczkę stopę zwrotu od tego momentu, a koszty życia na poziomie pięciu tysięcy złotych przy uwzględnieniu inflacji okazuje się, że realne jest osiągnięcie przeze mnie FIRE przy uwzględnieniu moim zdaniem dosyć konserwatywnych parametrów w ciągu siedmiu lat, czyli może okazać się, że no przed czterdziestką się nie wyrobię, żeby zrealizować ten cel i będę kontynuował swoją przygodę inwestycyjną, bo jestem do tej pory z niej bardzo zadowolony, z rezultatów inwestycyjnych, które osiągam, również jestem bardzo zadowolony i mam zamiar dalej dzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami oraz doświadczeniami związanymi z inwestowaniem dywidendowym. Na razie na G P W, ale myślę, że to już w bardzo niedługim czasie ulegnie poszerzeniu o, o nowe rynki. Dlatego serdecznie zapraszam Was do śledzenia moich poczynań.